Dzień dobry, witamy na kanale.
Witam serdecznie, moi drodzy. W ostatnich komentarzach pod filmem prosiliście, żeby zrobić jakieś wędzonki, dlatego też zrobimy. Majster był w Dino i kupił mięso z dinozaura, bo w promocji była łopatka z dinozaura. Także dziś zrobimy sobie kabanosy. Serdecznie zapraszam do oglądania. Mamy nasze mięcho. Wczoraj było zakupione w takim jednym wielkim kawale. Pokroiłem w taką regularną czy nieregularną kostkę i zapeklowałem. Generalnie tu jest zapeklowane w stosunku 17%, czyli na 1 kg dajemy 17 gramów soli peklującej. Mieszamy, wrzucamy z celofanem do lodówki, zostawiamy to na dobę. Po dobie nasze mięso jest gotowe do dalszej obróbki. I kabanosy charakteryzują się tym, że muszą być kruche, muszą się ładnie łamać i muszą być jak kabanosy. Czyli zmielimy je sobie na jednym sitku. I do tego jeszcze będzie nam potrzebne zaopatrzyć się tak zwane jelita baranie. Tutaj akurat mamy kaliber 18-20. Właśnie się rozmrażają, bo nie wiem, czemu ktoś wrzucił je do zamrażarki. Pewnie to byłem ja z nieopatrzności. I zaczniemy mielić mięso. I do kabanosów używamy tylko jednego sitka. Mięso nie jest klasyfikowane, czyli nie robimy sobie tutaj takiej drobniejszej frakcji, żeby to wszystko skleiło, bo chodzi nam właśnie o to, żeby kabanosy się ładnie łamały i były kruche. Ósemeczka, ja mam dużą maszynę, wy możecie mieć mniejszą, albo możecie sobie to rozdrobnić nożem, to już jak kto woli. Mielimy. Mięso mamy już zmielone, więcej mycia maszyny niż mielenia tego mięsa. Przystąpimy teraz do przypraw. I moi drodzy, przypraw jest niedużo, ale jednak coś tutaj się na tym stole znajduje. I już wytłumaczę i mówię, co mamy po kolei. Mamy kminek. Ja stosuję tutaj w tym przypadku kminku 2 gramy na kilogram, więc tutaj mamy 10 gramów kminku. Zerknę sobie na ściągę. Majeranek mamy 1 gram, czyli 5 gramów, pieprzu mamy 3 gramy, czyli 15 gramów, czosnek 2 gramy, czyli 10, czosnek suszony. Z sypkich przypraw to tak, 1 gram cukru, Pół grama gałki muszkatułowej mielonej i pół grama ziela angielskiego. Z płynnych przypraw to ocet w ilości 8 gramów na kilogram. Tutaj już mówiłem, że mięso już jest upeklowane, 17 gramów na kilogram mięsa, więc no to musicie sobie w zależności od tego dodać tyle, ile produkujecie. Pieprz oraz kminek, choć kminek to tak lekciutko, zostanie zaraz razem z czosnkiem rozdrobnione w mikserze do przypraw. Także mieszamy. Nie wiem, czy wspominałem, ale mięsa ogólnie mamy 5 kg 200 gramów, więc proporcje policzcie sobie sami. Przerzućmy mięso do większej miski, żeby się lepiej wyrabiało. I to nie jest kiełbasa, więc nie musimy tego jakby masakrować bardzo długo i wyrabiać do kleistości. Chodzi tylko o to, żeby nasze przyprawy się równomiernie wymieszały, no i jako tako połączyły. I tak zostawiamy. Nie robimy z tego kiełbasy, to nie będzie parzone, tylko to będzie dopiekane. Więc przyprawy do środka, ocet do środka. Octu nie będzie tej kwasowości czuć, to ma spowodować tylko to, żeby nasze kabanosy były kruche. Uwierzcie mi, już to raz robiłem, <laughs> więc wyszło. A czy wyjdzie za drugim razem, to się okaże za parę godzin. Także wyrabiamy do połączenia wszystkich smaków. Już teraz to bardzo ładnie pachnie, prawie jak pomidory suszone, bo tam też jest ocet.
W pomidorach suszonych jest ocet?
No.
Nie wiedziałam.
Jak możecie zobaczyć, mięso nie jest zbyt chude, ale też nie jest zbyt tłuste. Jest takie, powiedziałbym, że nawet troszkę za chude. No ale taka była łopatka z dinozaura, więc no takie coś musi być. Nie mam więcej tłuszczu na podorędziu. Wyjdzie nam tylko na zdrowie. I teraz najgorsza część tego całego przedsięwzięcia, tej całej imprezy. Jelita baranie już są nawleczone. Nie jest to łatwa sprawa, więc musicie się uzbroić się w cierpliwość. Ja się aż zgrzałem. Bierzemy nasz cylinder i musimy to całe nasze mięso zapakować do naszej nadziewarki w ten sposób, żeby te jakieś takie elementy powietrza zostały wypchnięte. Czyli ubijamy sobie dosyć ładnie taką kulkę, zbijamy to mięso i wrzucamy do naszej nadziewarki, dociskając ręką, wypychamy powietrze. Napełniamy do pełna.
Wyszła cała miska. Moi drodzy, nie było łatwo. Jelita baranie nie są łatwe do współpracy, przynajmniej te jelita baranie nie były łatwe do współpracy, ale mamy to za sobą i przenieśmy się teraz do wędzarni. W międzyczasie zrobiła nam się noc. Ja tutaj na szybko uzbroiłem tymczasowe oświetlenie i zdążyłem nałożyć z Barbarą na kije kiełbasę, czyli te nasze kabanosy. Wyszło 3 kije, bo 3 kije mamy. I wkładamy to teraz do wędzarni. Wędzarnia elektryczna już odpalona. 50 stopni. I teraz przez jakąś godzinę, zobaczcie jakie sznurówki, przez godzinę będzie się nam to suszyć. W momencie, kiedy kabanosy będą już suche jak pergamin, wtedy włączymy sobie dymogenerator i uwędzimy do koloru. Tam jest termostat i tam się temperatura, o nawet jest wyżej, nie? Muszę zobaczyć, na ile jest ustawione, bo nawet nie sprawdzałem. Ale o, na 90. <laughs> To by się nam upiekły, no bo ostatnio dopiekałem kiełbasę, także skręcamy na 55 stopni i myślę, że w zupełności wystarczy do osuszenia, a potem w temperaturze też 55 stopni będziemy sobie to wędzić dymem bukowo-olchowym. Także widzimy się za czas jakiś. Nie wiem, czy tu cośkolwiek będzie widać, natomiast kiełbasa jest już sucha, w dotyku jak papier, więc znaczy to tylko tyle, że możemy zacząć wędzić. Zamykamy wędzarnię, temperatura zostaje tak samo 55 stopni, nic tu nie będę zmieniał. Dymogenerator, pompka od akwarium czy od czegoś, zrębka, bugolcha, granulacja, nie mam zielonego pojęcia jaka. I podpalamy, aż zacznie łapać cuk. Ten dymogenerator ma dziurkę z jednej strony i z drugiej strony ma taką samą dziurkę. Też podpalamy z obydwu stron, żeby złapał lepszy cuk. I w zasadzie tyle. O, już się dymi. Tutaj dekielek. Dekielek na dworzu trochę spuchł, więc się nie domyka. Muszę go podszlifować, ale może być. Zobaczcie, że dym się wydobywa.
Także w takim oto sposobem <laughs> zostawiamy to na, ja wiem, 2-3 godziny. Będziemy wędzić do koloru, bo uważam, że na czas nie ma co. To są kabanosy, więc myślę, że szybko pójdzie. Widzimy się, jak już będą uwędzone. Moi drodzy, to jest efekt wędzenia, jak możecie zobaczyć. Kolorek się troszkę zmienił, zrobiły się takie mocno pomarańczowe. Wędziły się około 4 godzin i zostały dopieczone w piekarniku. Nie dopiekałem ich w wędzarni, bo jest za niska temperatura i by trwało to za długo. 90 do 100 stopni piekarnik, termoobieg 25 minut. W zupełności wystarcza. Tu już są spakowane. Te są już gotowe do wysuszenia i odwieszenia, żeby troszeczkę wyschły. Jak możecie usłyszeć i zobaczyć, łamią się elegancko. W smaku wyczuwalny kminek oraz wyczuwalny to ziele angielskie. Takie są bogatsze w smaku, nie są takie zwykłe, no nie czuć tego smaku samego mięsa, tylko te przyprawy rzeczywiście się tutaj przebijają. My żeśmy takie kabanosy już sobie zrobili raz i wzięliśmy na wyprawę w góry. Idealne na wędrówki, żeby uzupełnić kalorie. Co pani sądzi?
Pyszne.
Więc jak słyszeliście, bardzo dobre, bardzo szybkie w przygotowaniu oraz, no, jak możecie zobaczyć, wiecie co daliście do środka, że to nie jest żadna chemia. I najgorszy etap właśnie przy produkcji kabanosów to jest właśnie nadziewanie tych jelit baranich, ponieważ jest to żmudna i uciążliwa robota. Także moi drodzy, jak macie ochotę zrobić sobie takie kabanosy, to serdecznie polecam. Na pewno zdrowsze niż to co w sklepie. Z tym, że musicie poświęcić trochę czasu. Także zachęcam do produkcji i życzę smacznego.
A ja proszę o suby, lajki, komentarze. Niech dobre treści się niosą.
Tak jest. Na razie.